Witam wszystkich serdecznie. Ja jestem Verbel, a na tym filmie odpowiem Wam na dwa pytania, mianowicie jak zagrać w The Seven Deadly Sins Grand Cross na PC czy też na laptopie oraz jak zrobić pełen ekran, taki jak ja mam tutaj, czyli jak grać poziomo z najwyższą grafiką bez martwienia się o jakieś ściny, przegrzewanie się telefonu, czy też szybką utratę baterii. Także sprawa jest bardzo prosta, potrzebujecie tak naprawdę dwóch rzeczy, czyli przede wszystkim emulatora oraz gry. No i w sumie niech będzie, że trzech rzeczy, bo jeszcze takiego małego programiku. Już Wam mówię, jak to oczywiście wszystko zrobić. Czyli tak, na chwilę może wyjdę z gry, żeby Wam to wszystko zobrazować. Na chwilę wrócę do ustawień normalnych. Spokojnie, zaraz powiem wszystko, co tutaj na ekranie się dzieje, żeby nie było. Czyli tak, żeby zagrać w The Seven Deadly Sins Grand Cross na PC, tak jak mówiłem, potrzebujecie w sumie trzech rzeczy. Przede wszystkim najważniejsza rzecz to emulator. Jest wiele emulatorów, o niektórych krążą raczej negatywne opinie, nie będę ich tutaj wymieniał z nazwy, no bo nie chcę tam, wiecie, problemów, hejtowania jakiegoś. Po prostu powiem od razu, polecam Bluestacks 4, używam go od samego początku przygody z grami na telefon, czyli od jakiegoś roku. Znaczy gram dłużej, ale interesuję się tak bardziej tymi grami gdzieś tak od roku właśnie. Czyli tak, żeby dostać taki emulator, wchodzicie na stronę bluestacks.com. Oczywiście link podam w opisie, jeżeli ktoś woli taką formę, jeżeli komuś będzie łatwiej. Naciskamy albo tutaj pobierz Bluestacks, albo również tutaj też pobierz Bluestacks. Ściągamy plik. Gdy plik nam się ściągnie, instalujemy. No i tak naprawdę tyle. To wszystko, nic więcej zrobić nie musimy. I teraz tak, jak zagrać w tę grę na emulatorze? Tutaj mamy coś takiego jak odkryj aplikację, jednak mamy tutaj sklep Google Play. Po ściągnięciu ukaże właśnie nam się taki ekran, oczywiście tylko z tą jedną ikonką, bo te dwie musicie sobie sami ściągnąć. Wchodzimy w sklep Google Play, dajemy tutaj oczywiście 7, o, już mi się pokazało, Seven Deadly Sins. Wchodzimy tutaj, instalujemy dosłownie tak samo jak na telefonie. Jeżeli Wam oczywiście na telefonie działa, jeżeli nie, no to i prawdopodobnie i tak w inne gry graliście. Tutaj zamiast otwórz będziecie mieli zainstaluj. Ja już mam zainstalowane, więc robić tego nie muszę. Instalujecie, ściągacie te wszystkie patche, pozwalacie, żeby gra się oczywiście tam zaktualizowała, to trochę potrwa. Nawet i dobre 20-30 minut może to potrwać. Chociaż na komputerze, na PC powinno to chyba być o wiele szybsze niż na telefonie. No i to jest odpowiedź na pierwsze pytanie. Odpalacie grę, gracie, no i tyle. Jeżeli jednak chcecie zagrać na pełnym ekranie, poziomo, tak jak mówię, i poszaleć sobie z ustawieniami, żeby gra wyglądała dosłownie jak na PlayStation, a nie na telefon. Bo w sumie, kto wie, czy kiedyś nie zostanie przeniesiona na peceta. Zdecydowanie ma ku temu potencjał i została zrobiona tak naprawdę w taki sposób. No bo zauważcie, że podczas pełnego ekranu ta gra gdzieś tam w tle są jakieś krajobrazy, czyli tak jakby ona nie do końca została stworzona tylko i wyłącznie na telefony. Kto wie, może kiedyś wprowadzą. W każdym razie, żeby to zrobić, wchodzimy znowu na sklep Google Play i wklepujemy, może jeszcze chwila wyjaśnienia. Potrzebujemy do tego programu, który zmienia format obrazu. Może to być właśnie taki format telefonu, może to być pełen ekran, jeszcze kilka innych. Jest wiele takich programów prawdopodobnie. Ja polecam Screen Rotation Control, którego sam używam. Jeżeli nie zadziała Wam właśnie angielska nazwa, to wklepcie kontrola obracania ekranu. Tak samo, tutaj będzie zainstaluj zamiast otwórz. Instalujecie, no i macie dosłownie taki sam pulpit jak ja tutaj. No oczywiście te oferty Wam tutaj mogą się różnić, jednak macie coś takiego. I teraz jak zauważycie, jeżeli ja teraz odpalę Seven Deadly Sins, to nie otworzy mi się gra na pełnym ekranie, tylko tak jakbym miał grać na telefonie. Tak jak tutaj widzicie. Może grę sobie najpierw odpalę i zaraz pokażę Wam bardzo prosty trik. I tyle. Także dajmy oczywiście grze się na początek uruchomić na spokojnie. Oczywiście global jak zawsze. To jest oczywiście dobre rozwiązanie dla osób, którym przede wszystkim gra nie działa na telefonie. No to jest oczywista sprawa, tam w komentarzach mi pisaliście, że niektórym z was ta gra nie działa. Także na takim BlueStacku na PC możecie sobie bez problemu grać. Nie będziecie mieli żadnych problemów z baterią przede wszystkim. No, odpalaj się gro. Tutaj macie bardzo cenną radę, tak swoją drogą, że macie tam z tymi osobami odwiedzającymi karczmę i miasta wchodzić w interakcję, polecam, mówiłem o tym na poprzednim filmie, być może stworzę jeszcze jakiś tam osobny z tego, ale polecam tego nie olewać, to tak w międzyczasie. Czyli jeżeli odpalicie grę, w pierwszym momencie będzie coś takiego, czyli nie różni się to niczym od telefonu, z tym, że macie myszkę. No jak zrobić teraz pełen ekran? Wchodzicie na stronę główną, otwieracie Screen Rotation Control i wybieracie Landscape. Tutaj jest 5 dostępnych opcji, jednak ta, o która Wam chodzi, no to jest oczywiście Landscape. Naciskacie Landscape. Następnie możecie tak naprawdę wejść już do Seven Deadly Sins. To możecie nawet zamknąć, to nie musi być odpalone. I tutaj na prawo sobie zaznaczacie włącz tryb pełnoekranowy. Boom, tutaj krzyżyk. No i zobaczcie, jak to wszystko płynnie tutaj tak naprawdę działa. Normalnie gra dosłownie stworzona jakby na pecety, a nie na telefony tylko. No i teraz jak zmaksymalizować sobie grafikę, no to już jest sprawa prosta, ale też pokażę. Wchodzicie w Game Settings, ustawiacie Play Speed na Ultra, tutaj Ultra, oczywiście anti-aliasing włączony, no i tyle. Uruchamiacie ponownie grę, jeżeli chcecie najlepszą grafikę. No i to wszystko. Także, tak jak widzicie, to jest sprawa dosłownie na ile? 10 minut, ściągnięcie emulatora, ściągnięcie, no dobra, na pół godziny, bo ściągnięcie gry i zaktualizowanie trochę działa. Ściągacie emulator, ściągacie grę, ściągacie Screen Rotation Control, no w sumie poszedłbym, ale nagrywam film, więc podziękuję. I tyle. Tak naprawdę to jest bardzo prosta sprawa. Jeżeli jednak macie jakiekolwiek problemy, jakiekolwiek pytania do mnie, to możecie oczywiście pytać albo na fanpage'u, albo w komentarzach, gdziekolwiek. Ja zawsze odpowiadam na wszystko zazwyczaj. Chyba że to są jakieś głupoty i zaczepki. W każdym razie ja Wam oczywiście dziękuję za oglądanie. Od jutra wracamy z normalnymi filmami. Planuję zrobić przede wszystkim film z ekwipunku, bo to jest bardzo ważne. Na pewno planuję zrobić film również z rajdów, czyli normalnego czerwonego demona, później wersja hard i wersja extreme. No i wszystko, co mi podajecie w komentarzach, też na pewno przemyślę, czyli gdzieś tam w przyszłości na pewno zrobię PvP. Jeżeli macie jakieś inne propozycje, pomysły, prośby, piszcie w komentarzach, ja to na pewno wszystko nagram. Będzie na pewno wiele filmów z tej gry. Ma ponad 8 milionów ściągnięć, już zbliżamy się do 10. Może to oznacza nagrody. Ale dobra, trochę się zagadałem, także ja Wam oczywiście dziękuję za oglądanie. Życzę Wam miłego dnia i miłej gry na PC, jeżeli ktoś się zdecyduje. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.